Szanowni Państwo, każdy z Państwa pracował w tym roku bardzo wytrwale, aby realizować swoje marzenia, pasje, służyć swoim rodzinom. Dlatego za całokształt pracy, trudu, które Państwo włożyliście również w rozwój naszej gminy, ale swoich również rodzin, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Bo nie da się społeczności rozwijać bez zaangażowania mieszkańców, różnego rodzaju stowarzyszeń, organizacji, ludzi, którzy chcą coś twórczego uczynić dla drugiego człowieka. I za wszystkie inicjatywy, za każdą jedną dobrą współpracę bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Życzę Wam, aby czas Bożego Narodzenia, czas świąt, czas Wigilii był tym czasem tej wielkiej radości. I nie to, że ta dziecina rodzi się w naszych sercach kolejny raz, jest taką rzeczą oczywistą. Ale życzę Wam, aby narodzenie Bożej Dzieciny było na tyle dużym przeżyciem, abyście Państwo również popatrzyli na swoje wnętrze, abyśmy nie mieli problemów zdrowotnych, ale również abyśmy mieli energię, inicjatywę, dobre spojrzenie i abyśmy znajdowali w drugim człowieku tylko dobro. I aby napotkany drugi człowiek był zawsze dla nas wielką radością, a kiedy będziemy mogli pomóc drugiemu człowiekowi, aby tej energii nam wystarczyło na całą inicjatywę rozwoju, wzrostu, realizacji różnego rodzaju planów na przyszły 2020 rok. Wszystkiego dobrego Państwu życzę w imieniu własnym, w imieniu samorządu lokalnego, dla naszych mieszkańców i naszych gości, naszych przyjaciół, ludzi, z którymi się spotykamy, współpracujemy i rozwijamy małą naszą ojczyznę gminy Jasienica. Wszystkiego dobrego Państwu życzę.